Zobaczcie, nowa Honda Accord. Przebieg 132 mile. Nówka sztuka. Pachnie nowością. I zobaczcie, jak pięknie ktoś upakował zderzak. Nówka sztuka. 132 mile. Kurczę. Nowiutka Honda. Lekko dojechana z tyłu. Zaraz zobaczycie. Chce jechać. Nie ma problemu. Wszystko fajnie działa. Kurczę, nowy samochód. Panie i panowie. Ok, zobaczmy go z tyłu. Zobaczycie, jakiego można mieć pecha. Niezły pech, co? Ktoś, kto ma warsztat i trochę pojęcia. Takie coś jest do naprawy. Tłumik w środku w bagażniku, zdemontowany. Tu od spodu. Zobaczcie, tragicznie nie wygląda. Zawieszenie całe. Prawa strona kompletna. Nawet nie wgnieciona. Jedynie tutaj lewa strona. To wyciągnąć jakoś. <laughs> Naciągnąć. Lekko błotnik dostał. Też nie wiem, czy nie do uratowania ten błotnik. Lekko pofalował się, więc może być nie do uratowania. No ale to wszystko kwestia tego, jak to naciągniecie. Wiadomo, jak to robilibyście dla siebie, to tam jakaś tam cienka warstwa szpachli nie zaszkodziłaby. A naprawdę fajny, fajny samochód. Nówka sztuka, 132 mile. Także zobaczymy, za ile on w ogóle pójdzie. Tylna szyba cała. To jest numer. I będziemy śledzić i obserwować, co się z tym samochodem stanie. Za ile taki samochód można tutaj w ogóle kupić z takim przebiegiem. Nie wiem, z którego to roku, pewnie 2021 albo gdzieś końcówka 2020. Z tyłu ktoś tutaj troszeczkę rozbierał, zobaczyć pewnie ubezpieczalnia, zobaczyć, czy uderzenie nie poszło gdzieś tutaj dalej, czyli konstrukcja samochodu nie została naruszona, więc to rozebrali, powrzucali i tak to wszystko tutaj niestety ale leży. No zobaczcie, szczelina wydaje się być w miarę równa. Może troszeczkę tutaj w tym miejscu na środku jest mniejsza niż tutaj na dole i u góry, ale to by było tyle. No lekko czuć, także ten błotnik trzeba by było sprawdzić dokładniej. Naprawdę fajny, fajny samochód. Progi, wszystko pościągane do wyceny, zobaczyć, czy gdzieś nie ma pofalowania. Także nówka sztuka. Czy zajrzymy pod maskę?
Zobaczcie, wszystko lśni. Nówka sztuka. Ciekawa opcja. Ciekawe, za ile pójdzie. Kurczę, by tak poszła w dobrej cenie, to można było rozważyć taką opcję. Bo ostatnio dowiadywałem się mniej więcej, powiem wam, ile wycena. Znalazłem Astrę GTC i z tyłu była dość porządnie wgniecona. Zobaczcie na zdjęciu, czy na zdjęciu, na filmiku którymś. Taki warsztat, taki w miarę na dobry, wycenił to naprawę na 5000 dolarów. Także taka Honda Accord nowa, ceny od 24 tysięcy. Jakby tak za piątkę naprawili, a kupił w dobrej cenie, to czemu nie? No zobaczymy, zobaczymy, za ile pójdzie. Dość ciekawa opcja z ubezpieczalni. Wygląda tragicznie, ale tak naprawdę to nie jest tak bardzo tragicznie. Zobaczcie, błotniki całe, maska lekko do góry, czyli uchwyty na masce. Oczywiście maska do wymiany byłaby, ale podłużnice całe, lewy błotnik cały. Także ciekawa opcja. Przebieg 64 tysiące mil. Najbiedniejsza wersja w środku, lekko zapuszczona. Zobaczcie, zapuszczona. Kierownica z plastiku, zobaczcie, co robi słońce kalifornijskie. Plastik po prostu się rozpuszcza. Ładnie odpala. Pokażę wam. Honda szybsza niż wygląda. Wszędzie plastik. Także kwestia czyszczenia. To jest ta wersja hatchback. Sorry, hatchback. Wersja sedan. Wolałbym hatchbacka, powiem wam. Ale zależy, jaka kasa, nie? Czemu się nie otwiera z tyłu klapa? Czyżby się otwierała od środka? Ten bagażniczek trochę mały, bo w hatchbacku jak otworzycie, wiecie, tak jest. W hatchbacku jak otworzycie klapę, to macie dużą przestrzeń załadunkową. Tutaj jest lekko ograniczone to. Ale zobaczcie, pas przedni, zderzak, dwie lampy, porysowane X-y, więc pewnie uznali, że do wymiany. Chociaż ja widzę, uchwyty są całe w tej lampie. Ta druga lampa również uchwyty całe. Pas przedni wygląda nie na pognieciony, także uszkodzenie widać, że nieduże. Także będziemy śledzić ten samochód, przyglądać się mu na aukcji, za ile zostanie sprzedany. Te więcej nic nie widać.
Niepokojącego. Poduszki niewystrzelone, jak widzieliście. Także ciekawa opcja. Ciekawa opcja. Maska. Poskładać do kupy. W domu dokładnie sprawdzę Carfax. I może będziemy coś licytować. Takie zgnieciuchy to w ogóle nie warto do tego podchodzić, ale widzę, że ludzie tutaj czasami kupują takie. Nie wiem, co oni z tym robią. Pewnie cena czyni to, że ludzie to kupują. Passacik dość mocno dojechany. Podłużnica lewa, prawa to w ogóle poszła pod silnik. Także porządnie dojechany Passat. W środku wszystkie poduszki. No może oprócz kurtyn wystrzelone. Przebieg 79 tysięcy, dość sporo. Ale jeszcze w miarę się trzyma. Passacik. Ale też dużo, strasznie dużo roboty z tym byłoby, chcąc kupić takiego. Nie warto. Nie dla mnie, ja na to nie mam miejsca, żeby takie rzeczy robić. Idziemy dalej. Jest i poczciwy Golf czwóreczka w trzech drzwiach, wersja a la coupé. I wam coś pokażę. Przebieg to 44 tysiące mil. Zobaczcie, jak ktoś jeździł w tym samochodzie. Haha. Siedzenia na taśmę. Zobaczcie. Tak ludzie jeżdżą tutaj. Nie przejmują się, że mają gorzej niż w chlewie. No cóż, zdarza się i tak. Jeszcze piękny do tego kolor. Że zielona żabka. Hehe.